Punkty A, B, C, D, E, F, G, H i J dzielą okrąg o środku S na dziesięć równych łuków. Oblicz miarę kąta wpisanego B G E, zaznaczonego na rysunku. Zwróćcie uwagę, że okrąg został podzielony na dziesięć równych łuków. W ten sposób. Cały kąt, który znajduje się w tym miejscu, ma trzysta sześćdziesiąt stopni. I ten kąt został podzielony na dziesięć równych części. Czyli jedna część ma miarę trzystu sześćdziesięciu stopni. Jeden taki kąt jest równy trzysta sześćdziesiąt stopni. Ja poprawię informacje, które mieliśmy dane z treści zadania, ponieważ już są one nieczytelne. Musimy obliczyć miarę kąta B G E. Kąt B G E jest oparty na tym łuku. Na tym samym łuku mamy oparty kąt środkowy, który znajduje się w tym miejscu. Ten kąt środkowy składa się z trzech kątów o mierze trzystu sześćdziesięciu stopni. Czyli możemy policzyć jego miarę mnożąc, yy, przepraszam, nie trzystu sześćdziesięciu stopni, tylko trzydziestu sześciu stopni. Możemy obliczyć miarę tego kąta środkowego, mnożąc trzydzieści sześć stopni przez trzy. Otrzymujemy, że jest to sto osiem stopni. Czyli nasz kąt wpisany ma miarę dwa razy mniejszą od kąta środkowego opartego na tym samym łuku. Czyli sto osiem stopni musimy podzielić przez dwa. I otrzymujemy, że ma on miarę pięćdziesięciu czterech stopni. Czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A.